Takie cudne bułeczki mamy na śniadanko. Regionalny majonez kętrzyński. Tu u pana, który już od rana wędzi rybki. Złapałam, wstałam, żeby było na śniadanko. Dwie sielawy jednego miętusa. Tutaj jest takie dzwonko troci wędrownej. Po polsku pomidorki z cebulką. Przepyszne warzywka świeże. Osełeczka. Herbatka. A tu już czekają jabłuszka z sadu. Tak to się prezentuje. Wspaniale. I na takim przepięknym tarasie sobie jemy z widokiem na staw. Cudnie. Tu jest folklor prawdziwy. Maszyna Singera, młynki i radio Etiuda. To już jest relacja od rana działająca.
No.
Nawet przy śniadaniu znajdzie was taka chujoza. Przed chwilą próbował wgryźć się w kajzerkę. Umowa była prosta, w ciągu dnia nie gryziecie. Ale szuka. Może on jest pijany, bo on totalnie chyba nie czuje, że to drewno, ale w ogóle to wielki jak na komara. Tu sobie nałożyłam troć. I teraz myk, jak nie znacie, to spróbujcie, to jest tak fantastyczne. Ja tak jadłam szprotki z moim dziadkiem, jak byłam dzieckiem. Z mazejoniczkiem. O! Na wakacjach mam taką zasadę, że sobie nie żałuję. Ja po prostu cieszę się życiem i jedzonkiem pysznym, świeżym.
Mhm, mhm, mhm. C'est poezja. To są źlamki przepyszności. Luluś w bieli. Czy to znaczy, że jesteś dzisiaj niewinna? Czy musisz pracować na wakacjach?
Nie kręć mnie, bo w bieli proszę mnie nie kręcić. Jest mi gorąco.
Słuchamy, jakie pyszne kanapeczki są.
Prze.
Samo powietrze, kurczę, powoduje, że co by człowiek nie zjadł, to będzie dobre.
Dobrze, więc dzisiaj zamiast karkóweczki zjesz pierś z kurczaka, bo zdrowsza. Dobra?
Nie sądzicie, że Julia wygląda w białym kolorze jak Bobas? Baby face.
Zwłaszcza z dzisiejszym puchnięciem.
Nie ma bez oliwek posiłku u pana Mirka.
No, nie ma.
A u mnie miętusek z majonem.
<laughs> Mazojeną.
Co to za biedne koniki jak obsiadły. Przez muchy obsadzone. Sapki kochane.
Jakie mam, jakie mam pudle na włosach.
Jakie? Jakie pudle na wczasach. <laughs>
<laughs> Gorąco.
Cudnie.
Gorąco.
Muszę się tylko nasmarować jakimś filtrem.
Go.
Na przykład szóstką.
Gorąco, ale filtr.
Szóstką i masłem kakaowym.
Go. Ten hamak jest kuszący.
No to dawaj. Tylko ta biała bluzka na pewno przestanie być biała.
Mm. Wiem, bo ten hamak nie wygląda jak czysty hamak, tylko jak hamak nieczysty.
Bardzo były pyszne te rybki.
Oj, były.
Tak teraz patrzę, że troszeczkę się chyba opaliłam. W ogóle tu nie patrzę w telefon. Jakoś tak nie chce mi się i jest mi z tym całkiem dobrze. Więc jestem całkowicie wybita z poczucia czasu. Dzisiaj to była druga noc tutaj i w końcu obudziłam się wyspana, chociaż oglądałyśmy w nocy jeszcze taki debilowaty program na T V cztery Tysiąc Najgłupszych Śmierci. To jest program, który ja uwielbiam i w ogóle ja jestem taką osobą, która uwielbia wszelkiego typu kupoprogramy. Na przykład Too Hot to Handle, na przykład y, Top Model, na przykład właśnie Tysiąc Najgłupszych Śmierci. Uwielbiam takie programy, jakieś extreme makeovery, ludzkie, domowe, wszystko jedno. I miałam tak durnowate sny, że dotknęłam wazonu projektu pana Zbigniewa Horbowego, który rzucił na mnie klątwę. Nie pan Zbigniew, tylko ten wazon i potem prześladował mnie taki wielki mężczyzna, ale widziałam tylko jego stopy. No, mega powykręcana sprawa. W każdym razie teraz leżałam sobie na słoneczku, tutaj w ogrodzie. Ojeju, jak mi było dobrze, ale mam wrażenie, że troszeczkę się opaliłam, ale tak ciupeleczek. I pomyślałam, że zrobię taką przekąskę. Zrobiłam sałatkę, bo będziemy chcieli jeść grilla na kolację, więc zrobiłam taką sałatkę. Nie martwcie się, ten wyjazd to nie jest tylko zdrowe jedzenie. Zresztą tu jest i gorgonzola, i szynka parmeńska, oliwki, pomidorki koktajlowe i sałata rzymska. I do tego kieliszeczek prosecco. Beautiful. Hejka. Widzicie to cudo?
Pada deszcz. Tyle tu jagód, że słoika tylko brakuje.
Wrócimy ze słoikiem. Pięknie pada. To jest Lulusia dzisiaj.
<laughs>
A to wczoraj.
Aha.
Kupuję bransoletkę. Mam dwa latka, dwa i pół.
I pół.
Proszę bardzo. Grażynki na wakacjach. Nakupiły sobie
Badziewia.
badziewo.
Mm. Mm.
Wyborne. Magnifico. No mówię, że z wiśniową najlepsze.
Komary, muchy!
To jest folklor mazurski.
Przestań. Cacyki, Mirandę.
Dobre?
Pycha.
Według moich wskazówek, nie żeby coś. Czyli grill, proszę Państwa. Dlatego była sałatka na obiad. Z serem skarpetą.
Dokładnie. Mamy dzisiaj po plastrze boczku?
Po plastrze, tak.
Mmm.
A powiedz mi, powiedz, co masz na łapce?
Sam cholesterolek. No. Bransoletka.
Pokaż. No piękna.
Przynieś coś na komary, proszę.
Okej. Tu są chlebki żytnie. Tutaj zapieczone kamemberty i fety. Tam ziemniaczki w przyprawach. No to jest widok aż piękny. Ja chciałam w ogóle pokazać, jak pięknie i klimatycznie my tutaj mamy.
Proszę.
Bardzo. Bałagan na talerzach nie pokazywać. <laughs>
I cisza jest, bo wszyscy jedzą.
Tak.
Właśnie przyjechało auto. Pierwsze od godziny chyba.